Ogólnie zespół Tourette'a ft. Geluś. Pieniądze! To już się dobrze zapowiada.
Roman, 3 złote. Pozdrów jeszcze Kaczego i powiedz, że jest M.
Jesteś zjebem, Kaczej. Albo jesteś zajebisty. Nie wiem, to końcówka zjebem jesteś chyba, bo M na końcu. Dobra.
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików i ruchowych, i głosowych.
Tik, na przykład ruchowy, jest wywołany skurczem mięśni, objawia się na przykład klaskaniem, skakaniem.
Tiki złożone. Do prostych na przykład należy, tak, mruganie czy takie proste ruchy głowy. Do tików złożonych to są całe sekwencje, które mogą sprawiać wrażenie, że jest tak jakby robione specjalnie.
Zespół Tourette'a, choroba neurologiczna, nic
Ogórek, ogórek, zawita dziś do mych dziurek, gdy nie ma męskiej pały, ogórek jest wspaniały.
Kupsonik, 85 złotych. Dawać duże donaty twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości.
85 polskich pieniędzy. No i pan Kupsonik, widzisz? Pan Kupsonik wjeżdża, pan Kupsonik, no wygrywa tutaj.
złego, nic negatywnego, same pozytywy.
No nie no, macie linka tutaj, macie linka do tego. Nie wiem, to... Od tego momentu to wygrywa.
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym, na który składa się zespół tików i ruchowych, i głosowych.
Pieniądze. Dzięki za trójeczkę, pozdrawiam Olzaka i Predia.
Olazek, 3 złote. Siema, pozdrowisz Olaska i Predia.
Na przykład ruchowy jest wywołany skurczem mięśni, objawia się na przykład klaskaniem, skakaniem.
Mamy tutaj tiki proste i tiki złożone.
Kurwa, nie, dobra, nie oglądam tego, to jest, nie, to jest za mocne. Pozdrawiam, Geluś, pozdrawiam, to jest za